Witam mieszkańców oraz wszystkich przybyłych gości. Bardzo, bardzo serdecznie witam i jestem wdzięczna, że poświęciliście Państwo swój cenny czas, ażeby z nami tu poprzebywać, ażeby wczuć się w przedświąteczną aurę, a to będzie tematyką naszego spektaklu słowno-muzycznego. Ogólnie to jest są nazwane te przedstawienia Przemyślenia Wielkanocne. Kolejny rok to robimy, siódmy. I no i jak Bóg da, to w przyszłym roku również, bo w przyszłym roku to mamy okrągłą rocznicę naszej działalności, czyli 10. rocznicę.
W tym dniu towarzyszy nam refleksja o śmierci i przemijaniu, a zwłaszcza gdy przyjmujemy na swą głowę popiół ze słowami: prochem jesteś i w proch się obrócisz. Popiół jest znakiem i symbolem znikomości tego świata i marności wszystkiego, co przemija. Obrzęd posypywania głów popiołem Kościół przejął od ludów starożytnych. Nadał mu nową i tak wymowną dla każdego symbolikę. W obecnej W formie obrzęd ten znany jest od IX wieku, kiedy to posypywano głowy popiołem odprawiającym pokutę publiczną. Owi grzesznicy i gorszyciele czekali w krużganku świątyni, ubrani we włosiennicę. Biskup wprowadzał ich przed ołtarz, gdzie wobec zgromadzonych wyznawali swoje winy. Poświęcono ich włosienice i posypywano głowy popiołem. Następnie biskup symbolicznie wypędzał ich z kościoła, przypominając tym gestem wypędzenie pierwszego człowieka z raju.
To wypędzenie trwało aż do Wielkiego Czwartku, kiedy byli wprowadzani do świątyni, żałując za swe grzechy i kiedy mogli przystąpić do stołu pańskiego wraz z wszystkimi wiernymi. Pokuta w tej formie zaczęła stopniowo zanikać już od XI wieku. Choć pozostał do dziś obrzęd posypywania głów popiołem jako wyraz skruchy i uznania swej grzeszności. Popielec dawnymi czasy gromadził w kościele wszystkich, bez wyjątku, Polaków.
Pamiętaj, że wszystko na ziemi przeminie, w proch wszystko się kiedyś i w gruzy rozrzuci. I ciało twoje w przeznaczeń godzinie, jak z prochu powstało, tak w proch się obróci. Odejdzie z tej ziemi i zniknie ze świata, bo na świecie wszystko znikome, nietrwałe, a ty masz duszę wszak, co w niebo ulata, bo szczęście w niej czeka wieczne, wspaniałe.
Więc pochyl dziś głowę, niech popiół już spadnie i słowo, że ciało Twe proch się zmieni. O nie drżyj, lecz ufaj, dzień zbliży się znadnie, co rajskim weselem twą duszę spromieni. Dziś smutnyś, bo popiół pokutę ci wskaże, lecz kiedyś ocenisz wezwanie to święte, bo chociaż przestaniesz żyć w ziemskim obszarze, w proch ciało się zmieni, jak z prochu jest wzięte.
Panno Maryjo, Matko Jezusowa, wnieś za mą prośbę przez Twe święte słowa, wszakże jest ważne u dobrego Syna prośba matczyna. A wtem Nikodem z Józefem przybyli i ciało z krzyża pobożnie złożyli. Widzieć tam było łez gorzkich wylanie i narzekanie. Przez boleść, gdy go na ręce swe wzięła, matka do piersi mile przytulała, przez boleść, gdyś go oblewała łzami, módl się za nami.
Płakali wszyscy, podnosząc swe głosy, aż pod niebiosy. Miłe nam było z Tobą przebywanie i na przedziwne Twe sprawy patrzanie, ale się wszystko, co nam miłe było, w płacz zamieniło. Mieszkając na tej nędznej ziemi z nami, obdarzyłeś nas wielkimi łaskami. Niestetyż, gdy złe za dobre oddano, zamordowano.
A gdyś umierał, wszystko się stworzenie z gruntu ruszyło przez wielkie zdumienie, bo tak wielka grzechu ziemia podła zgładzić nie mogła. Przeto się trząsły od żalu skały, góry wysokie straszliwie ryczały. Słońce jak w nocy zgubiło ozdobę, wziąwszy w żałobę.
Lecz Twoja dziwna modlitwa sprawiła, że od upadku świat ten obroniła, za którą prędko wszystko się zaśmiło, uspokoiło. I one serca, choć zakamieniałe, Twoich morderców kruszyć się musiały. Że grzechu swego bardzo, bardzo żałowali i pokutowali. O, któryż język smutek nasz wypowie? Pociecho nasza, duszy naszej zdrowie. Jako się smutnie, zmiłuj się nad nami, pożegnał za nami.
Lub kiedy smutek tak wszystko opędza, że nie potrafisz już przejrzeć w świat drugi, gdzie każdy śpieszy, by nigdy nie wrócić. Pomyśl, żeś proch i w proch się obrócisz. Kiedy pieniędzy masz pełne szosy i tak cię szczęście ogarnia mamidła, że tylko wznosić chcesz świata kolosy, oj, zapominasz, szatańskie to sidła.
Ta krew Jezusa za nas wszystkich przelana, wznosi prośbę do Ojca, by odpuścił nam grzech. Ta krew Jezusa za nas wszystkich przelana, wznosi prośbę do Ojca, by odpuścił nam grzech.
Dzisiaj to specjalne spotkanie, ale to już jest który raz, że tak powiem, się spotykamy, Państwo zapraszają
W ogóle to działamy 9 lat już, w przyszłym roku 10, zapraszamy, rocznica. Nie licząc pandemii, to siódma, tak, bo ósma to będzie tak. Siódma i tak to my tradycyjnie chcemy to ciągnąć, dopóki nam sił starczy. Po prostu wiadomo, że ludzie są już w takim przekroju wiekowym, ale co muszę powiedzieć, proszę panów, Moi ludzie są, to jest wysoka kultura, mimo że wiek jest, no, słuszny. 78 lat to jest średnia, to jest już zobowiązujące. Wysoka kultura, chęć do pracy, w miarę oczywiście swoich możliwości. Ale chyba to jest też takie i naprawdę tworzymy taką miłą, sympatyczną, powiedziałabym, to nie są moje słowa, rodzinkę tutaj, co mnie przeogromnie cieszy. Byłam nauczona zawsze szacunku, szczególnie do ludzi starszych, w ogóle do ludzi. I to mam. I tu mam taki wzajemny szacunek, kto na ile co może, to robi, przygotowuje.
Ilu aktualnie członków działa i tak prężnie pomaga przy realizacji tego typu inicjatyw?
Tak, działa 14 członków, z tym, że dzisiaj w grupie mamy 13, bo jedna pani jest w sanatorium. No to już są siły wyższe.
Kto był pomysłodawcą takich spotkań? Jest jakaś osoba, która
Powiem tak, to powstało tak wspólnie. No, u nas dość zawsze było, żeby tak działał czynnie mocno zarząd klubu, ale to nie znaczy, że ludzie, bo zawsze proponujemy i pod ogólną dyskusją u nas wszystko jest tak, ja to się śmieję, z języka dawnego demokratycznie, ale tutaj dużą zasługę, tak jak przemyślenia wielkanocne, jak zadumania zaduszkowe, tu duży wkład też miał ksiądz Michał, który no w tej chwili dzisiaj nie mógł być, on jest proboszczem na innej i on też tam w tamtych swoich to była taka osoba, która nam od serducha dużo, dużo pomogła. No już księdza z nami nie ma, bo jak był w Międzyrzecu, w parafii, to bardzo czynnie tu uczestniczył.
był aktywny?
To był taki, ja powiem tak prywatnie, to był taki ksiądz, człowiek do wszystkiego.
Co roku Państwo tak naprawdę przygotowują inny program tych rozważań.
Tak.
W tym roku bardzo ciekawe teksty wprowadzające były na temat całego tutaj obrządku.
Mhm. Obrządku tego, tak, tak, tak.
Tradycyjne. Skąd Państwo czerpią informacje, inspiracje? No bo to bardzo cenne wiedza.
Zauważyliście panowie, że ten język, szczególnie w niektórych tych strofach, odnośnikach, prawda, przy całym przekazie, nie był taki, jak to język w tej chwili, nie powiem, że to był taki staropolski, aczkolwiek, no takie, to są daty końca XVIII wieku, XIX.
Ja nie powiem, bo my czerpiemy no, z książek różnych, prawda, ale też opieramy się na starych, starych pieśniach. Jeżeli coś, potem siadamy i to sobie łączymy, tak? Łączymy, bo nikt nam w tym, no oczywiście, że my robimy to sami i tak szczerze dajemy radę, jak na razie.
Ale bardzo ciekawy zbiór tradycji wielkopostnych.
Tak, tak, bo tak chcemy, jak tu kiedyś właśnie mówił nasz wójt, że to jest takie przedłużenie i tak do tego dążymy, rekolekcji, nie wiem, no jak to nie nazwał, prawda? I takie wprowadzenie, prowadzenie, ten nastrój świąteczny. I o to nam chodziło. I o to nam chodzi. Dziękujemy Państwu za piękne uczestnictwo w naszym wydarzeniu i za to, że tak naprawdę z powagą i z takim zrozumieniem to odczuwaliśmy, nas słuchaliście. I tu nasuwa mi się taka sentencja gdzieś zasłyszana, żebym ja nie pomyliłam. Na marmurowej płycie czas, wielkie prawa dla ludzkości. Nic piękniejszego ponad życie. W życiu ponad czar miłości. I Państwu w imieniu własnym i całego naszego zespołu, klubu i pana przygrywającego nam pięknie, pana Aleksandra, życzymy dużo, dużo, dużo miłości, miłych chwil spędzonych w gronie rodziny, w gronie przyjaciół, na nadchodzące święta, zrozumienia pełnego i niech ten zmartwychwstały Jezus błogosławi Wam na co dzień, na dalszą drogę życia.
Moi drodzy, przede wszystkim chciałbym podziękować całemu klubowi seniora za przygotowanie tak pięknej inscenizacji. Spotykamy się tutaj już po raz kolejny. To właściwie taka tradycja, że w Niedzielę Palmową tutaj w remizie w Rzeczycy Klub Seniora Szarotka przygotowuje przemyślenia wielkanocne.
Dziękuję, że wam się chce, że znajdujecie motywację, że znajdujecie czas w tym naszym codziennym zgiełku, zaganianiu, obowiązkach, gdzieś pomiędzy odśnieżaniem podwórka a łapaniem promieni słonecznych, że znajdujecie czas, aby tak piękny montaż słowno-muzyczny dla nas przygotować. Wielkie dzięki za to wszystko. Przed nadchodzącymi świętami Wielkanocy przyjmijcie ode mnie, od pana wójta Krzysztofa Adamowicza najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim właśnie takiej rodzinnej, ciepłej atmosfery, jak zagościła tutaj dzisiaj na sali. Zdrowia, pogody i takiego wzajemnego zrozumienia, życzliwości, wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze na te nadchodzące święta.
No, Szarotka jak zawsze nie zawiodła, tak? Zrobiliście to przepięknie i tym bardziej dla was wielkie dzięki. Tu Tereska w swojej skromności powiedziała, że dziękuję wam, że przyjechaliśmy. Nie. To my wam dziękujemy, że wy swój czas potrafiliście wyegzekwować w tych chwilach takich, przecież to są święta, tak? Wiele pracy, a wy potraficie tak wiele z siebie dać. Jan Paweł II takie piękne słowa mówił, że człowieka mierzy się sercem i myślę, że dzisiejsza tu sentencja, przekaz taki, nie czekajcie, nie przyjdę, nie śpieszcie się, poczekam, jest coś pięknego. Wy po prostu tym swoim przekazem zatrzymujecie nas w tym świecie takim trochę szalonym w tej chwili, niebezpiecznym, strasznym, gdzie nas straszą, a tu dzisiaj pokazaliście nam wspaniałą rzecz, przemówiliście do nas o wspaniałych sprawach. I to dla wszystkich Państwa też w imieniu własnym i Pana Starosty chciałbym przekazać najserdeczniejsze życzenia. Spotkajmy się w domu, porozmawiajmy między sobą, ale w dobrej wierze, nie o polityce, tylko o życiu, o tym, jak powinno się żyć, jak jest fajnie, jak się spotkamy, odwiedźmy te rodziny. Wszystkiego, wszystkiego dobrego z całego serca.